Dobra, sprawdźmy, jak rzadkie są Twoje oczy. A jeśli masz najrzadsze, to już wygrałeś. Zacznijmy od koloru brązowego. Ma je od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent populacji. Klasyk, Coca-Cola wśród oczu. Popularne, ale każdy je lubi. Pora na niebieskie. Ma je od ośmiu do dziesięciu procent populacji. Gratulacje, jesteś o poziom wyżej. Ludzie z niebieskimi oczami dostają plus pięć do uroku w dialogach właśnie przez kolor oczu. Moja bluza też nie bez powodu, gdyż uwaga, znajduje się właśnie w grupie populacji od ośmiu do dziesięciu procent na świecie. Czas na kolor piwny, czyli hazel, ma około pięć procent populacji. Oczy, które zmieniają kolor zależnie od humoru właściciela. To jest właśnie wasza supermoc. A teraz kolor, który no, zdziwi mnie delikatnie, czyli zielony. Ma go, uwaga, około dwóch procent populacji. Czas na kolor bursztynowy. Ma go od pół do jednego procenta ludzi. Wyglądają, jakby ktoś wam wgrał filtr miodowy glow do oczu. Naturalnie bez dopłat. Pora na szare i mają tak samo jak wcześniejsze od pół do jednego procenta populacji na świecie. Oczy typu potrafię czytać pogodę lepiej niż aplikacje pogodowe. A jeśli masz heterochromię, czyli dwa różne kolory oczu, to jesteś w grupie od jednej setnej procenta do jednej dziesiątej procenta ludzi na świecie. To poziom edycja specjalna, kolekcjonerska. No to teraz pora na Ciebie. Przyznaj się w komentarzu, jaki masz kolor oczu. Zobaczmy, kto trafił najrzadszy.